Dzień dobry, dzień dobry. Mam dzisiaj ciekawy temat do poruszenia. Temat, o którym każdy Polak lubi rozmawiać, czyli kasa, kasa, kasa. Opowiem dzisiaj, ile kosztuje start w rajdzie Budapest-Bamako, zarówno przygotowanie do tego rajdu, jak i sam rajd. A widzom, którzy są tutaj po raz pierwszy, powiem, po co w ogóle jest ten <laughs> kanał, na który trafiliście. Mianowicie opowiadam tutaj o przygotowaniach do startu w rajdzie Budapest-Bamako dwa tysiące dwudziesty szósty, w którym to razem z moim kolegą Michałem wystartujemy w dwóch Smartach czterysta pięćdziesiąt jeden w kategorii Spirit. Jest to pomysł z gatunku absurdalnych, bezsensownych i dlatego właśnie wartych zrealizowania. Nie ma się co oszukiwać, bez pieniędzy nie ma zabawy. Czy się to komuś podoba, czy nie, takie są niestety realia. Sam start w rajdzie Dakar w kategorii chyba Classic, samo wpisowe to grubo ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych, plus potem wszystkie pozostałe koszty, jakie trzeba ponieść i tak, żeby spełnić swoje marzenie o starcie w Dakarze, chyba grubo około stu trzydziestu do stu czterdziestu tysięcy złotych trzeba położyć na stole. Budapest-Bamako jest trochę tańszy, co nie znaczy, że jest darmowy. No ale tym niemniej różnica jest jednak dość spora, ponieważ z opłat, które musimy ponieść, to jest wpisowe. W kategorii Spirit my mamy tę taką przyjemną przewagę, że z racji tego, że jedziemy szalonymi autami, płacimy dwieście pięćdziesiąt euro takiego jakby wpisowego bezzwrotnego. Nazywają to takim depozytem wpisowym, ale mniejsza o, o nazewnictwo. Oprócz tego faktycznie wpłacamy dodatkowe depozyty w sumie pięćset pięćdziesiąt euro, które są zwracane już właściwie w trakcie rajdu, kiedy wystartujemy i spełnimy szereg warunków, bo organizator chce, żebyśmy po pierwsze autem z tej, z tej kategorii akurat pojawili się na konferencji prasowej w Budapeszcie. Organizator też ma taką dupokrytkę, e, uzależnia zwrot jednego z depozytów, ale to dotyczy wszystkich kategorii rajdowych, od znajomości roadbooka, z czego trzeba zdać egzamin online, żeby nie było sytuacji, że ktoś potem powie, że czegoś nie wiedział. No więc, żeby odzyskać kasę, musisz zdać egzamin i wtedy niestety no, musisz wiedzieć, mieć tego roadbooka przeczytanego. Sprytne zabezpieczenie, <laughs> gratulacje dla organizatora.
W przypadku startu w takich najbardziej wyczesanych kategoriach e, rajdowych cztery na cztery to jest od tysiąca ośmiuset do dwóch tysięcy sześciuset euro za samochód, w zależności od terminu wpłaty, plus dodatkowe opłaty za, że tak powiem, dodatkowe osoby. Bo w cenie są chyba tylko dwie, kierowca i, i pilot, natomiast za pozostałych uczestników się dopłaca. Co jeszcze mamy do zapłacenia w rajdzie Budapeszt-Bamako? Musimy zapłacić trzysta siedemdziesiąt euro za ubezpieczenie auta, jeżeli jedziemy w dwie strony. Jest to ubezpieczenie, które zapewnia nam organizator. Około trzysta siedemdziesiąt euro musimy zapłacić za wizy. W tym wypadku będzie to wiza mauretańska, wiza senegalska i gwinejska, bo do Sierra Leone chyba mamy wjazd jako Polacy, my akurat bez wizy. Natomiast w drodze powrotnej, jeżeli wracamy na kołach, sami musimy zapłacić dodatkowe chyba pięćdziesiąt euro za drugą wizę mauretańską, żeby móc przez ten kraj wrócić. Kolejne trzysta siedemdziesiąt euro to są opłaty rajdowe i licencje rajdowe na nasz samochód. Marokańczycy, Senegalczycy, chyba Mauretańczycy też tego wymagają. pięćdziesiąt euro od osoby zapłacimy za tak zwany serwis ewakuacyjny, więc gdyby cokolwiek nam się stało, to pakują nas w samolot i wywożą z powrotem do Europy. W tym roku jeden z uczestników miał okazję skorzystać z tegoż wypasu, ukąsił go jadowity wąż. Na całe szczęście już wiemy, że, że nic się wielkiego nie stało, chociaż zagrożenie życia było dość spore. Zawodnik czuje się dobrze, jest chyba z tego co wiem na Węgrzech. Kolejna opłata to jest sto siedemdziesiąt euro od osoby za zezwolenia i licencje rajdowe, ale już na tę konkretną osobę, a nie na samochód. I to daje nam jakieś tysiąc trzysta trzydzieści euro opłat, oprócz tego wpisowego, o którym mówiłem na początku. I na deser, y, mamy jeszcze do tego ubezpieczenie rajdowe. I to ubezpieczenie jest tylko na czas rajdu, czyli na te powiedzmy osiemnaście dni, kiedy on się y, odbywa. Wynosi ono od piętnastu do trzydziestu euro dziennie na osobę, co daje nam jakieś dwieście siedemdziesiąt do pięciuset czterdziestu euro za cały czas rajdu. Jeżeli wracamy na kołach, no to trzeba sobie wykupić samodzielnie jakieś ubezpieczenie. Ja tu akurat korzystam zazwyczaj z Rankomatu, w którym sobie wyklikuję jakieś ubezpieczenie za pięćset sześćset złotych mniej więcej na ten czas, kiedy będę wracał. Trzeba jeszcze uwzględnić koszty samego wyjazdu i przygotowania auta. I tutaj w przypadku Żuka w roku dwa tysiące szesnastym przygotowanie auta kosztowało mnie trzydzieści tysięcy złotych i to jest koszt samych części, niezbędnych materiałów, wyposażenia i tak dalej. Nie ma w tym robocizny, którą wykonałem sam przy pomocy mojego przyjaciela Janusza, który mnie w tym bardzo mocno wspierał, za co serdecznie dziękuję nadal i będę dozgonnie wdzięczny.
W przypadku rajdu w zeszłym roku, kiedy jechaliśmy B X-em, no Piotrek do dzisiaj się nie przyznał, ile tak naprawdę włożył w tego B X-a, ale obstawiam, że też nie było to mniej niż trzydzieści tysięcy złotych i znowu, nie licząc kosztów pracy, którą wykonaliśmy sami, zarówno on, jak i ja. No i w przypadku smartów to też nie będzie mniej. Koszt zakupu smarta, takiego jakiego potrzebujemy my, to jest około dziewięć tysięcy złotych. Koszt zawieszenia amerykańskiego to jest jakieś dwanaście tysięcy złotych, plus dochodzą bagażnik dachowy, opony, dodatkowy akumulator, inne duperele i już mamy trzy dychy na liczniku na luzie. Na deser pozostaje do podliczenia koszt samego wyjazdu. Jeżeli przyjmiemy, że auto będzie paliło dziesięć litrów na sto kilometrów, Smart na szczęście tyle to pali w mieście, jak jeździ z zimnym silnikiem, więc w tej trasie pewnie spali pięć, ale użyję wartości dziesięć, żeby było Wam łatwiej ewentualnie odnieść to do siebie, tak? Więc przyjmujemy dwadzieścia tysięcy kilometrów w dwie strony, dziesięć litrów na sto kilometrów, dwa tysiące litrów paliwa, po sześć złotych to jest jakieś dwanaście tysięcy. Czyli w przypadku Smarta będzie to sześć tysięcy, może siedem, jeżeli założymy, że spali jednak trochę więcej niż pięć litrów. No ale paliwo tam będzie też trochę tańsze w niektórych miejscach, więc powinniśmy się w tej szóstce za paliwo zamknąć. No i na sam wyjazd zabieramy ze sobą około właśnie dwudziestu pięciu tysięcy złotych, bo y, pamiętajcie o tym, że jadąc w jakiejś większej załodze, koszty się rozkładają na kilka osób. My jedziemy każdy w swoim aucie, więc każdy ponosi swoje koszty sam. Wobec tego potrzebujemy dwadzieścia pięć tysięcy złotych na osobę, żeby w ogóle móc wystartować, bo sześć do siedmiu tysięcy zje nam paliwo, trzy tysiące w maksie zjedzą nam promy do i z Afryki, bo musimy jakoś to Morze Śródziemne lub Cieśninę Gibraltarską pokonać, więc tu mamy dyszkę i zostaje nam piętnaście, które będziemy sobie zużywać na jedzenie, picie, jakieś noclegi w hotelikach i tak dalej. Ale te piętnaście mamy policzone z dużą górką, dlatego że w tym jest zawarty koszt ewentualnego biletu lotniczego, gdyby trzeba było wszystko porzucić i natychmiast z Afryki uciekać. Bo cały czas z tyłu głowy musimy mieć to, że tam, no, w tych krajach, w których jesteśmy, one są powiedzmy stabilne, ale nie w europejskim stylu. Zresztą skoro nawet w Stanach Trump był w stanie dojść do władzy, mimo że demokratycznie, to sami rozumiecie, tam też się mogą w Afryce wydarzyć równe rzeczy, różne rzeczy, szczególnie Gwinea, gdzie i tak rządzi junta wojskowa, jest niebezpieczna. No, przykład Mali, tak, gdzie rajd się kończył aż do dwa tysiące szesnastego roku i w siedemnastym przewrót wojskowy i koniec imprezy. <clears throat> No w sumie dzięki temu mamy dłuższy rajd, bo przez Senegal, Gwineę aż do Sierra Leone, do Freetown, więc wyszło na, na plus. Ale wracając do kosztów, podsumowując te koszty, trzeba przyjąć, że około sześćdziesiąt tysięcy złotych zje nam ta wyprawa na osobę. Oczywiście postaramy się z-, m, załatwić sponsorów, może nam się uda, m, e, może część tych kosztów właśnie pokryjemy z jakichś, z jakichś współprac. Nie wiem, nie mam pojęcia, wyjdzie w praniu. Tym niemniej jakby jesteśmy przygotowani na to, że taki koszt musimy ponieść i nas to, mam nadzieję, <laughs> nie zabije jakoś bardzo. No jest jeszcze rok, więc zdążymy spokojnie, y, zarobić, żeby było co <laughs> wydać. Szczerze mówiąc, nie mogę się już doczekać startu w rajdzie. Akurat ja moim smartem jeżdżę praktycznie codziennie, więc mm, kiedy do niego wsiadam, to się po prostu uśmiecham i, i cieszę się, że, że będę mógł nim wykonać tak szaloną podróż. Bardzo mnie ta wizja kręci. Jak będziecie chcieli, no tam w komentarzach wystarczy napisać. Bardzo chętnie przygotuję odcinek, gdzie Wam tego smarta pokażę z bliska jeszcze przed przeróbką. No a potem będziecie widzieli, jak, y, będzie przebudowywany, żeby mógł podołać trudom trasy, jaką ma do zrealizowania. Na dziś to myślę chyba wszystko. Dziękuję, cześć i do następnego spotkania.